W dzisiejszym odcinku odkryjemy nieznaną historię lubińskich wież. Dowiemy się, która z nich była największą na świecie fontanną, w której nagrywano serial, na którą da się wbiec w dwadzieścia trzy sekundy i która ma największą popularność na Facebooku. Zaczniemy od tej, która od zawsze dostarczała ekstremalnych wrażeń.
Lata do tyłu, czyli patrzymy na rok tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty, powstała na osiedlu Przylesie wieża ciśnień, która nigdy w życiu nie była do niczego wykorzystana. Przeprowadzona była tam próba wodna, która zakończyła się fiaskiem, czyli woda im puściła jakby z góry, że powstała przez chwilę największa fontanna na świecie usytuowana w centrum miasta. Kilkukrotnie zastanawiano się, czy jest możliwość rozebrania tego obiektu. No niestety byli różni inżynierowie. Jest to tak solidna, mocna konstrukcja, tak fest zbrojona, że naprawdę wyburzenie tego obiektu było niemożliwością. No były różne pomysły, co jeszcze można z tym zrobić. Zgłosił się kiedyś do nas inwestor, który stwierdził, że na dachu zrobi przepiękną kawiarnię. Po jakimś czasie przyszedł gość, który stwierdził, że świetnie było dobudować tam jeszcze część na tym kielichu i zrobić tam skoki bungee, które też będą najwyższymi skokami bungee, tak? Czyli pomysły na jakby zaadaptowanie tej wieży były no, różne, rozmaite. W latach dziewięćdziesiątych wykorzystaliśmy jakby moment, gdzie zaczęły powstawać pierwsze sztuczne ściany wspinaczkowe. Mieliśmy taką możliwość, że jakby osoba, która prowadziła taki klub górski w Lubinie, Problem, który jest do dzisiaj, zasiadała w Radzie Miejskiej. Udało mu się przeforsować, żeby przebudować z wieży ciśnień i zrobić coś, cokolwiek. No i padło na ścianę wspinaczkową, która w tych czasach do dzisiaj jest uznawana za najwyższą sztuczną ścianę wspinaczkową położoną w centrum miasta na świecie. Droga wspinaczkowa ma trzydzieści cztery, wysokość kielicha to jest trzydzieści cztery metry wysokości, dziewiętnaście metrów pionu i czternaście metrów przewieszenia. Nie ma takiego drugiego obiektu. Ten obiekt po prostu jest niepowtarzalny i naprawdę cieszymy się, że go mamy u siebie w mieście. Tam jest ściana wspinaczkowa, jest funkcjonalna do dzisiaj. Oczywiście odbywają się tam, no nie można powiedzieć przepiękne, ale atrakcyjne zawody wspinaczkowe w różnych wszelakich konkurencjach i można wspinać się na czas, na trudność.
Przeprowadzaliśmy tam międzynarodowe zawody wspinaczkowe. Na kielichu mieli okazję się wspinać najlepsi naprawdę zawodnicy na świecie. Możemy jeszcze jako ciekawostkę dodać, że najszybszym wejściem na nasz kielich odnotował właśnie Łukasz Świrk. To był rok, jak się nie mylę, dwa tysiące jeden, dziesiąty, dziesiąty. Wbiegł, bo to już się nie mówi wszedł, wbiegł w dwadzieścia trzy sekundy na samą górę.
Z kosmicznie wyglądającego kielicha przenosimy się na ulicę Grabową, gdzie między blokami stoi, wydawałoby się, średniowieczna budowla.
Stara wieża ciśnień, bo tak w Lubinie na nią się mówi, stara albo dawna wieża ciśnień, została wybudowana w latach tysiąc dziewięćset piątym do tysiąc dziewięćset szóstym przez firmę braci Huber z Wrocławia, którzy specjalizowali się w takich nietypowych konstrukcjach jak na te czasy żelbetowych, bo ta wieża ma taką dość nietypową budowę, jest zrobiona w klimacie średniowiecznym, ta taka ceglana noga i żelbetowy zbiornik sprawiają, że właśnie bardzo się wyróżnia wśród różnych wież ciśnień w Polsce, na Dolnym Śląsku i ciekawostka, jest to jedna z trzech w ogóle tego typu obiektów zachowanych do dzisiaj w Europie, a być może nawet na świecie. Po wojnie stała i po prostu niszczała. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku została kupiona przez pana Ireneusza Skórę, który własnym nakładem finansowym wieżę całkowicie wyremontował i ocalił ją od ruiny. Cokolwiek, ktokolwiek by o panu Ireneuszu Skórze nie powiedział, to jednak tego jednego nie można mu odmówić, że ocalił od zapomnienia piękną budowlę.
Drzwi były rozwalone, to znaczy były obramowania drzwi yy, wywalone. Wewnątrz jak się weszło, to było półtora metra śmieci, kości, słoików, ubrań. No i jak się spojrzało w górę, to było widać niebo. Dziura na wylot. Schodów nie było do trzeciego piętra, była tylko rura wodociągowa żeliwna, po której tam usiłowałem wejść na górę.
Pewnego dnia pan Irek pozwolił nam wejść na górę. Najpierw weszliśmy e, okrągłą klatką schodową na bodajże szóste piętro. Następnie E, taką już bardziej drewnianą, e, zabytkową klatką schodową weszliśmy wyżej do samego zbiornika wieży, w którym kiedyś znajdowała się woda. No i tam się zaczynają dopiero schody, ponieważ e, do samego szczytu wieży prowadzi piętnastometrowa drabina? Dziewięciometrowa drabina, także e, jest to nie lada wyczyn i odwaga, żeby tam wejść.
Dowiedziałem się od właściciela obecnego pana Irka, to najpierw pan Irek kupił ją, aby zrobić w niej rozgłośnię radiową. Taka ciekawostka, mało kto o tym wie.
Miałem bardzo wielkie plany, ponieważ byłem zorientowany, co się dzieje na świecie i tego. I chodzi mi o rozwój regionalnych rozgłośni radiowych, telewizji, ponieważ wtedy działało takie lokalne radio na targowisku. Tam rozmawiałem z tym człowiekiem, który tam prowadził to radio i on bardzo się ucieszył, że dobrze by było mieć takie lubińskie radio, które by po prostu miało swój lokal, nie musiałoby płacić za dzierżawę, nie musiałby budować masztów antenowych i po prostu moglibyśmy sobie tam działać. Zresztą zaplecze miałem dosyć duże, miałem cztery tysiące płyt gramofonowych. Także jeśli chodzi o stronę muzyczną, to nie, już by było coś na początek. Wszystko dobrze szło do roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego. Uchwalono olbrzymie, gigantyczne wręcz opłaty koncesyjne. To na nowe pieniądze po dziewięćdziesiątym drugim roku to było, proszę pana, trzy miliony złotych za radio. No wie pan. Także w ten sposób ta medialna demokracja została uśmiercona.
Przez kilkanaście lat pan Irek prowadził tam działalność, sklep papierniczy, punkt ksero, laminowanie. Robił podobno najlepsze zdjęcia legitymacyjne w Lubinie. Tak się utarło, do dzisiaj ludzie przychodzą, jak tam siedzimy i się dobijają, mimo że jest już nieczynne. Z wieżą ciśnień zaskakujące jest to, że po pierwsze mamy zabytek, który stoi w środku osiedla i mimo że jest to budowla wzniosła, piękna, to mało kto zwraca w ogóle na nią uwagę, przez to, że codziennie ludzie przejeżdżają tamtędy autobusem albo przechodzą sobie, nawet już tego nie zauważając. A wieża ma wiele ciekawostek i za jej drzwiami po prostu tętni życie.
Sezonowo właśnie u nas w wieży pomieszkują pustułki, które zawsze serdecznie za, zapraszamy ze względu na to, że odstraszają gołębie, które no niestety, jak bardzo bym nie kochał zwierzątek, zanieczyszczają nam powierzchnie różne. I w momencie, kiedy takie pustułki się u nas zalęgną na jakiś tam czas, gołębie nawet nie podlatują. Możemy się pochwalić, że odratowaliśmy takich pustułek chyba ze trzy albo ze cztery, ponieważ przekazał nam je pan Marek Walkowicz, weterynarz, w opłakanym stanie i pod naszą opieką, opieką pana Irka wróciły do zdrowia i wyfrunęły w świat.
Tajemnicza wieża przyciągnęła także amatorów fotografii i sztuki filmowej, którzy zainspirowani jej klimatem postanowili wykorzystać ją jako scenografię dla swojej twórczości.
Wpadliśmy na taki pomysł, żeby postawić kamerę za tym biurkiem, przy którym zawsze siedzieliśmy, i żeby nagrać taką improwizację, coś w rodzaju takiego właśnie sketchu kabaretowego. No i z tego urodził się nasz serial. Miał on taką konwencję trochę coś pomiędzy Kasia i Tomek bądź serial Kamera Cafe. Wszystko było z jednego ujęcia i wszystko odbywało się w wieży ciśnień.
Dobry. Kłada, poproszę. Mm, chwileczkę.
Mateusz, dajemy coś na biednych?
Nie. Kłada do jazdy po pijanemu poproszę.
Na początku serial można było obejrzeć na YouTubie. Potem udało nam się otrzymać nasz własny kanał na portalu To się wytnie. Był to portal zrzeszający taki rozrywkowy content pod marką Wirtualnej Polski. Oprócz serialu zrealizowaliśmy również w wieży w sumie dwa teledyski. Pierwszy nasz teledysk, teledysk dla zespołu Desdemona, był tylko częściowo realizowany w wieży ciśnień. Potem nagraliśmy teledysk dla zespołu Scoffers, który całkowicie opierał się na wieży, na rekwizytach, które, się w niej, które w niej odnaleź, odnaleźliśmy. Ze względu na to, że budynek wieży ciśnień stanowi taką gotową scenografię, bo tak naprawdę na każdej kondygnacji mamy mm, zupełnie inny klimat, mamy mm, cały ogrom e, przedmiotów, które tam są składowane przez lata. Tak naprawdę nie musieliśmy wiele wysilać się na kreowaniu tego świata przedstawionego. Wiele osób, które nas nie zna, które nie zna tego budynku, które oglądało ten teledysk, zadawało nam pytania, w jakich miejscach to było nagrywane. Ludzie myśleli, że było to nagrywane w różnych lokacjach. Niemniej jednak wszystko było nagrane w jednym miejscu i najprawdopodobniej można by było nagrać tam drugi teledysk w taki sposób, że nie byłoby widać, że to jest to samo miejsce, że nie wykorzystaliśmy potencjału tego obiektu w stu procentach na pewno.
Choć serial zdobył rzeszę fanów, największą popularność wieży przyniosła strona założona na portalu społecznościowym.
Profil Wieża Ciśnień w Lubinie słynny już, już możemy mówić e, otwarcie, nawet bez skromności, że jest to profil słynny na całe miasto. Mamy chyba najwięcej lajków z tego typu profilów, więc będę się chwalił i przechwalał wręcz. A zaczęło się od bardzo prostej rzeczy. Pewnego dnia po prostu przeglądałem jakieś regały w wieży z książkami, kartkami i znalazłem super zdjęcia, których nikt w internecie nigdzie nie publikował na portalach e, historycznych i e, z różnymi tam materiałami archiwalnymi i postanowiłem po prostu puścić to do sieci, ale e, robić to pod szyldem Wieża Ciśnień w Lubinie, z racji tego, że te wszystkie rzeczy były związane z wieżą. Postanowiliśmy po prostu zacząć współpracować z innymi ludźmi, szukać własnych materiałów, trochę bardziej e, związanych z historią najnowszą, a nie na przykład jakichś tam średniowiecznych rycin i tego typu rzeczy i publikować. W międzyczasie znalazło się dwóch redaktorów do tego projektu, którzy zaczęli wraz ze mną działać. No i popularność zaczęła wzrastać i na dzień dzisiejszy mamy prawie trzy i pół tysiąca fanów. Ostatnio jak udzielaliśmy wywiadu na ten temat, było dwa i pół, a to też było dużo. No i, e, że tak powiem, dużo miłych słów i dużo pozdrowień, dużo e, pochwał spłynęło w naszym kierunku, więc to mobilizuje nas, żeby dalej tworzyć e, ten, tą stronę tego bloga i pisać. Udało nam się zainspirować i zaangażować sporo osób, które podsyłają nam własne materiały, własne wspomnienia, własne zdjęcia, przynoszą je na, na kasetach, na negatywach, my je skanujemy, wrzucamy. Także jest to taka mm, współpraca oparta na wzajemnych korzyściach, ponieważ ludzie mogą jakby pokazać to, co sobie znaleźli i pokazać to szerszemu gronu ludzi, a także my się cieszymy, że ktoś w ogóle tą historią się interesuje.
Na dziś to już wszystko. W kolejnym odcinku Wehikuł Czasu przeniesie nas w zupełnie inną epokę Lubina.